Witam Państwa serdecznie. Za chwilę przedstawimy Państwu naszą wizję spotu reklamowego.
Pierwsza scena rozgrywa się na osiedlowym placu zabaw. Jest piękne słoneczne popołudnie. Niebo jest bardzo niebieskie, a trawa bardzo zielona. Dzieci bawią się, śmieją. Widzimy chłopca huśtającego się na huśtawce.
Na huśtawce?
Tak, na huśtawce, która jest zrobiona z opony. Nagle opona znika i chłopiec spada na ziemię.
Następna scena rozgrywa się w mieście. Po ulicy jadą auta. Jest ich bardzo wiele. Ulica jest zatłoczona. Auta dojeżdżają do skrzyżowania i zatrzymują się, gdyż jest czerwone światło. Po chwili zmienia się jednak na zielone. Lecz auta nie mogą ruszyć, gdyż opony zniknęły.
Dlaczego?
Nie ma ich.
Następna scena odgrywa się na torze gokardowym. Na początku sytuacji widzimy zlotu ptaka. Kokardy w jaskrawych kolorach przejeżdżają jeden za drugim. Nagle jeden z uczestników wpada w poślizg na zakręcie. Kieruje się w stronę opon amortyzujących takie wypadki. Jednakże nagle opony znikają i nieszczęśnik dobija do rampy. Na miejscu opon została już tylko chmura kurzu. Kiedy dym opada, słyszymy nadjeżdżającą karetkę.
Kolejna scena ma miejsce na wysypisku śmieci. Jest ono przedstawione w sposób bardzo ponury, w szarych barwach. Wokół piętrzą się opony. Niski, męski głos mówi: może to właśnie stąd powinny zniknąć? Ostatnia scena ma miejsce w okolicach utylizatorni.
Wokół utylizatorni jest pełno drzew. Drogą idzie mężczyzna ze swoją córeczką.
Z córeczką!
Ojciec oddaje oponę do utylizatorni.
I wszyscy są bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwi, łącznie z panem z utylizatorni.